Może Dixterek klateczkę pójdziesz z kimś z rapów.
Chcesz, Dixterek?
Ale dostaję.
To możemy się tak ugadać z nimi w sumie.
O.
To ja mogę iść.
Wiecie?
To czekaj, poczekajcie.
Czekajcie, napiszcie.
A, już się walą.
Kto się wali?
Wale mnie. O, grzyb mnie wali.
No to bijcie się.
Bijcie się.
Napierak już żre.
No oni już uciekają.
Bo coś postawili już, jakieś te nicie.
Pierak parę musiał wrócić tam, co za to jest? Ten typ nie wiem, nic nie umie.
Karę ma panikę lekko.
Ale on trafia. W porównaniu do mnie. <laughs> Na pewno jest lepszy ode mnie. A, ten ogień mnie bije frajerski. Na kuboida nie wchodzę. Nie podchodź, bo
Nie podchodźcie na ich kuboida, bo oni wam kobłęby sobie.
Ja już mam limit debilnych śmierci, już mam wykorzystany.
Ale mnie ten Dixterek patrznąłeś w nich.
Sorry.
Oni będą grali tak, że będą się dobierali pewnie, no.
Bez sensu jest z nimi się bić.
No bez sensu, no ja wiem, że bez sensu.
O! Ten grzybenc już na pewno jest najlepszy, mi się wydaje, w sensie jeden z lepszych.
To jest tak bez sensu.
Oni nas tylko chcą zbejtować, żebyśmy pobiegli z nimi na
Dobra, wy tu zostańcie, może
Mister Blaszka wyszedł.
Blaszka wyszedł.
Blacha wyszedł?
Łucznik.
Chodźcie tu.
Może się zbejtują, czekajcie, no ja bym sobie coś zrobił w sumie.
Ej, dawaj, musimy jakiegoś trapa, kurde.
Czekajcie, bo teraz ich jest więcej, nie?
Dixterek, chodź ze mną, tylko ty masz teama, ho, pokażę ci coś. Widzę cię, biegnę. Możesz się zawrócić i w nich wlecieć, to wlecimy.
Dawaj, bij się z nimi.
Tak, średnio, nie będę się z nim bił, szkoda mi refili.
Bij się, jesteśmy za tobą.
No to lepiej, żebyś się z nimi bił normalnie, niż po plecach dostał hity.
No właśnie. Tarczy użyć coś. Ty tarczy nie masz ogólnie.
Dobra, dawaj tego kary.
Ej, to macie kabłeba?
Lawę mam, wylałem.
Dobra, uważasz czas.
Jest w lawie.
No. Muruję go.
Kablujcie go.
Dawaj grzybencjusza.
Muzyka z Minecrafta mi gra, to jest tragedia jakaś.
A dobra, Kuboid tam jest, to też nie chcę podejść.
Spod nich, bo oni tak nie wyjdą, a jak wyjdą, no to dwa hity nam dadzą i tyle. Się skończy bitka.
No przecież Lore i tu reszta jest obok, to oni teraz wiedzą.
A zapytaj się, czy nie chcą klatki, może ten Dixerek, czy ktoś tam, kto chciał.
To jak ktoś...
Ja mogę tylko z Blaszką albo z Torcikiem, bo tam...
Dalej chyba. Dobra,
Tylko, że
dobra, jak...
Tu.
Jeszcze żadne TNT nie poleciało.
Tylko, że nie ma tego, kobla.
Ej, zobaczcie, czy nie ma trapów, ma ktoś łopatę?
Ja mam, ale ten efektywność dwójkę.
Ty, bo
zajebiście, no.
No nie, to tam jest fosa, no tam.
Chłop tam to wysadza, nie?
No nie wiem.
A oni wtedy będą z góry.
Ej, jakieś chłopy.
Nerdy, nerdy, nerdy.
Nerdy z nami.
Tak? To czemu oni love nie bili?
Tak.
Nie, BLSQ, BLSQ.
Bijemy się,
O kurwa!
Gdzie?
Co tu się dzieje?
Bijemy się czy nie? Bijemy się czy nie?
Bijemy się, bijemy się,
Bijemy. Bijemy się, go!
Wszyscy na Nemo.
Co tu się dzieje?
Klepa na koniec klepa na koniec bijemy się.
Ty, lagi,
Ja nie wiem, kogo bić.
Ale fajnie się bije.
Bijemy się czy nie? Napierdalamy, napierdalamy.
Tu jest Nemo, tu jest Nemo, tu jest
Rokietem jestem. Biję go skurwysyna po plecach.
Ja nie wiem, kogo bić.
A czemu wy uciekacie jakoś?
Nie uciekamy, bijemy się z frajerami.
Podnieś Kubę?
Ile FPS-ów ja mam?
Lewy spierdala, ucieka tam, gdzie pieprz rośnie.
Co tu się dzieje?
Ej, ma ktoś.
Dobra, idziemy, idziemy. Chodźcie, chodźcie się bić.
Ej, bo mi się mięso do jedzenia.
Taktycznie z tarczami, taktycznie z tarczami.
Oskarowicz niżej, kurwa, bigo!
Zajebiście,
Jeszcze Nemo tu jest.
Bi, bi, on nie ogarnia, jakiś kurwa dzieciak 12 lat, bigo, bigo, bigo!
Kurde.
Dawaj go, dawaj kurwa.
Co tu się dzieje?
Raz, kurwa, lewy.
Nie bij mnie kurwa, szef.
Pana, odwracaj się na
Są wszyscy czerwoni, no nie?
Ja nie widzę, kto jest kim tutaj.
Ja tu piszę ha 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 w środku klepy.
Tego lowa.
Ja ha ha ha, śmieję z nich, kurwa.
Bigo, bigo, bigo. Bicie go, bicie go, on jest sam. No, wody nie mam.
Kurwa, trzech.
Lunatyk, kurwa, zasnął.
Ale wciry dostałem.
LS tu jesteś, kurwa ma.
Lunatyk trzyma te, refa w lewej łapie.
Lunatyk to nie wiem, co się dzieje, on się zasnął chyba, kurwa, podczas tej klepy, nie?
Kurwa.
No.
Gość dopiero wstają po 10 sekundach, co powiedziałem.
Dobra. No ale ogólnie to jest taki syf, bo kurwa.
Nikt nie, wszyscy wszystkich biją.
Wszyscy na wszystkich.
Mam knockout. Czterech lowe.
Gdzie?
Idźcie po nią.
Widzę, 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 widzę.
Widzę, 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 dawaj, dawaj,
Chodź, chodź,
40
Co tu się dzieje?
Kurwa, biją mnie piątkę, ja pierdolę, gdzie wy jesteście wszyscy?
No,
Kurwa, jaki to jest gangbang!
Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
20 sekund, 20 sekund.
Raz tu, raz ty. Kurde, bo ja nie wiem, kto kogo bije, nie?
7 sekund, dobra.
Nie podniosę, nie dam rady.
Rasty są.
My się bijemy, czy co my kurwa robimy?
Nie wiem, to fajna kurwa.
Lepiej trzeba sprawdzać niki ludzi.
No właśnie.
Przejebane.
1-0.
Kun mnie bije, kurwa, mój, by the way, tej co jest?
Panowie.
Nie, to jest taka zadyma, że każdy siebie będzie bił.
No.
No tak.
Elegancko.
Wszyscy jesteście, stop! Dawaj,
Patrz, patrz, leją gościa.
Kurde.
To kurwa, Czesiek, ja pierdolę, nie wiem.
To jest syf, nie?
Kurwa, pływa.
Ja pierdolę.
Tego typa, co spieprza.
To jest nasz chłopiec.
To jest nasz.
Dobra, to jest Nemo, Nemo, Nemo.
Nemo, Nemo, Nemo.
Ej, bo tu ktoś bije naszego. Ktoś w pajęczynie był, ty.
No ja no.
No to czemu nie mówisz?
A co ja mam się odzywać?
No bo ja przebiegałem obok cię, nie widziałem. Bo render nie idzie.
Dawaj, wafel, fokus za tego MP coś tam zlop.
A ja nie wiem, jakiegoś Nemo bije.
Chyba nie kogo bić, no.
Moran, Moran, Moran maloła.
W pajęczynie jest jeden.
Nemo, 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 Nemo.
Nie, to
Nemo, w pajęczynie, Nemo w pajęczynie.
Pajęczynie, pajęczynie, dawaj, dawaj.
Moran, Moran, bijcie Morana.
<laughs> To jest hit coś.
Ja
Bijcie go, bijcie go.
Moran, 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 Moran.
Cyknął, cyknął, cyknął.
Cyknął, bijcie chuja.
Fajnie jakby hity wchodziły.
Kurwa.
No, są takie puste.
Kurwa, co tu się dzieje?
Łapię tylko pajęczynę.
Za jedzenie nie idą.
Lowy, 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 pajęczynie, pajęczynie, pajęczynie.
A widzę, widzę, dawaj, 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 dawaj.
Kurwa!
Pomóż Inwiaczkowi, pomóż Inwiaczkowi szybko.
Ta, bo mnie dociskają, pomocy!
Inviaczek rozkopałem, wychodź szybko.
Dobra, dobra, już, już, już.
Co tu się kurwa dzieje, nie?
No nie wiadomo kogo walić w ogóle.
Dole. Wszystkich,
Jakiś tak nie wali w ogóle.
Ja mięso wpierdalam.
Zajebiście, że nawet TNT nie buchnęliśmy.
Ale kurwa przebijane jest.
Jego czytania tu jest normalnie.
Przebijane po Steamie będzie.
No to jest hit, nie?
Elegancko, tutaj 10 stoi i chłopaków nawet nie biją się.
Bo tu nie wiadomo kogo bić.
Bijcie, bijcie,
Nemo mnie bije.
Sami bijecie.
Ja tylko szukam Niku Nemo, nie? By the way.
Tu mnie biją, tu Nemo.
Ja kurwa biję wszystkich.
Chłopa bije przy...
Chłop, wypił coś! Fajerkę wypił!
Gigofon.
Ty, co tu kurwa lunatyk robi w LSQ?
No, lunatyk zasnął.
A ja mam ogromny fokus! Ogromny fokus.
Gdzie jesteś, Invi?
A gdzie?
W środku kurwa, wjebałem się.
Pomóż, owocek, go.
Nie wiem, ja spierdalam stąd, nie? To jest taki
Pomóżcie, pomóżcie mi.
Masakra jest.
Pomóżcie nam, pomóżcie nam.
Tu chłop.
Nemo się
To są nasi, kurwa.
To jest... Nie mam pytań.
O kurde, lak jest super.
Uratowani.
A,
Już.
prawie umarłem.
Gdzie, rasty, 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 skąd? Kurde, nie widzę chłopów.
Ej, zbugowali mnie!
Dobra. Jest love.
Gdzie wy jesteście kurwa wszyscy?
Kurwa, jeszcze wiedźma.
W tej górce, no.
Nie wiadomo, takie lagi są, że nikt nie wie gdzie.
17 nie bije kurwa.
Ja też.
Ej, my się bijemy sami,
Kurwa, uciekajcie może, co?
Nie wiem.
Na samych siebie się bijemy.
Ich jest dużo, ich jest za dużo.
No ja zaraz chyba perłę będę musiał cykać.
To nie jest...
Ej, ile typa mnie bije?
Nie, uciekamy, oramy, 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 oramy.
Ta, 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 ucieczka kurwa.
Ej, ile typa mnie bije?
Ja pierdolę!
Ej, dobra, mam przypał.
To nie jest...
No to cykajcie perłę, nie?
Dobra, też leżę, bo dwóch typa mnie ciśnie tutaj.
Knockout, super. <laughs> Po prostu tak o mi jebło.
O, fuck.
Nice, Wygrywamy. Typa jebło od nas.
Wygrywamy 2-0.
Czerwony knockout.
Piorun go trzasnął.
Typa tako od nas
Mi się czanki nawet nie ładują.
Gdzie Stripson jesteś?
Piorun go przygrzał.
Elegancko, zjadłem dwa refile, nic nie zrobiliśmy na
Tutaj nie widać, kogo się bije dosłownie.
Nie, takie lagi są, że to nie ma szans.
Te dwa refile, tylko nikt.
A te refile...
Pomóż, wczoraj pomóż mi Zuku, bo mnie gonią.
Nice, skunpa, 2-0, elegancko.
Kolejny skup pada.
Kurwa mać.
A ja więcej na to nie idę.
Jest ciężko.
No 3-0.
Serwer nie jest gotów na coś takiego, kurwa, no.
To nawet nie chodzi o to, jak my TNT nawet nie buchnęliśmy.
Bo to nie chodzi o to, że, nie wiem, my się sami tam biliśmy, bo tam wszyscy są czerwoni u nas, kurwa, o to chodzi.
4-0. 4-0. Elegancko.
A, cała zbrojka, mieczyki, wszystko zostało mi, to nieźle.
To nice, chociaż tyle dobrego masz.
Ja sorałem jak coś, nie?
Tak nie miałem refili, nic nie miałem.